Oho, ho.
Chłopak. Stąd, z Kołobrzegu.
Piękna rzeźba w piachu.
I to jest atrakcja. Przekręcić się bym chciała na tym układach.
Ale wam pokażę ten teren festiwalowy, który teraz jeszcze jest zamknięty. Oni dopiero wieczorkiem ożyją. I, i takie ten, to jest moja turecka partnerka.
Turecka dziewczyna. Uuu!
Coraz ją tak. Leniwa niedziela w kamperku, trochę chłodnawo. Kasia pracuje. Montuję to, co później wy będziecie oglądać. Ja też pracuję. Gotuję to, co później będziemy jedli. Fasolkowo, warzywkowa i tam z przyprawami. Do tego będzie jogurcik. Efekt końcowy moich wysiłków obiadowych. Ziemniaczki dawno nie było. Fasolka z boczusiem, z papryką i na to przyprawy, i znaczy jogurt. Więc myślę, że królewskie jedzenie. A wow, odzyskaliśmy naszą miejscówkę. Przez cały dzień służyła jako plaża miejska, bo przewalił się tutaj tabun yy, bąbelków. Plaży nie zużyły, bo plaży zużyć się nie da, ale śmieci trochę zostawili tu i tam. I wracamy do spokojnego chillowania w swoim towarzystwie. Lubimy to, umyłem gary po obiedzie. Obiad widzieliście. U Kasi się nic nie zmieniło, dalej, dalej pracuje. To jest pracocholik, wiesz, ona nie może żyć bez, bez pracy.
Nie, nie, ja...
Ona mówi, Kreciu, ja się nudzę jak nie robię, więc co ja mogę zrobić? Pozwalam. Wieczór będzie z ogniskiem, kiełbasą, wreszcie mięso jest! Grillowane, pieczone mięso. Woda się grzeje na mycie. Co by moja najdroższa sobie łepek umyła. Choć, chociaż lepiej jakby jutro umyła, ale co tam. Także ten, ten tego. Oa. Ja się zdrzemnąłem w międzyczasie, żeby tak muzyka gra, wszystko gra. Zobaczcie, dwudziesta pierwsza piętnaście, a my jesteśmy w takiej aurze. To jest niesamowite. Wystarczy pojechać trochę na zachód i człowiek się czuje trochę jak w Norwegii. Białe noce, czy co? Wczoraj odkryliśmy tą specyfikę, że tutaj ciemno robi się dużo później. Dlatego tak o tej porze normalnie już by było ciemnawo, paliłoby się ognisko w zmroku, a tu nie.
Piękności. Ale są ciekawskie.
Myślę, że może żarcie przyjechało.
Może, o, uwaga, uwaga! Żarcie nie przyjechało, chociaż...
Chociaż bliżej kamerę.
Ojeju! Piękne. Mogę podejść?
No to nie lubią
Dlaczego? O, tamten się zdenerwował obiekt.
Bo to jest stado z młodymi, to nie wiadomo jak się zachowają starsze.
Mm. Tak! Zabronił mi głaskać, więc jedziemy dalej.
Przeprawa promowa Karsibór. Ta nazwa <laughs> tak mi cały czas zalega, bo ją się źle wymawia. Tak jak Karsibór to nie jest takie po polsku trochę. Ale będziemy tu zaraz płynąć za dziesięć, kilkanaście minut. Coraz ją tak...
Tak.
O, uciekła. Bo już tak ręka szła do zepchnięcia.
<laughs>
Idziemy zobaczyć tam na, na murek. Będziemy...
A to jest chyba prom, ten drugi, bo są generalnie, są dwa promy. Jeden jest dla mieszkańców, a drugi dla turystów i innego tałatajstwa.
Tam jesteśmy tałatajstwo.
Tałatajstwo, tak. Panie kierowco, wjeżdżamy.
Zapatrzyłem się, bo tam jest antena satelitarna na kamperze, a my nie mamy.
Tego nam brakuje.
A my nie mamy i zapatrzyłem się.
Mm. Dobra. Idziemy pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I co?
Tylko materiały niebezpieczne, proszę pana.
Po, poważnie?
Co?
Ja pierdolę. To nas.
Internet, internet kłamie, słuchajcie. Pozdrawiamy bardzo niesympatycznego pana z obsługi promowej. Hej, mała aktualizacja. Jednak wjeżdżamy do Świnoujścia tunelem. Przeprawa promowa dla zwykłych śmiertelników działa, funkcjonuje czy nie? Czy mogą z niej korzystać tylko mieszkańcy i operatorzy materiałów niebezpiecznych? Woo!
Ale to jest też yy, sympatyczne, że nie potraktowano nas jak materiał niebezpieczny i na prom nie wpuszczono. Ja lubię być traktowany jako materiał niebezpieczny, natomiast
Ja też miałam nadzieję. <laughs>
natomiast ma to swój pozytywny wydźwięk.
Chyba jednak mamy łagodne oblicza.
To po co te rzęsy ja malowałam dzisiaj?
Trzeba było pojechać tak, jak się obudziłaś.
Tak się, tak się przygotowałam.
Jakbyś prosto z łóżka pojechała na prom, to by cię wpuszczono.
<laughs> Powin-, o ja wiem, powinnam wjeżdżać bez śniadania i bez kawy. Wtedy byłabym zdecydowanie bardziej niebezpieczna i niesympatyczna. No słuchajcie, ile jedziemy już? Ciągnie się ten tunel dość długo.
No to jest jeden podobno z najdłuższych w Polsce. Czy jakoś tak.
Nie chciałabym tu utknąć.
Ale jest bardzo...
O, mamy światło, wyjeżdżamy z tunelu. Światełko w tunelu.
A jest bardzo hałaśliwy tunel.
Tak. Mam nadzieję, że jako tako nas słychać, bo szum jest ogromny.
Z powodu wentylatorów jest bardzo głośno. Eee...
Okidoki. Wracamy na powierzchnię.
Jesteśmy w Świnoujściu i
Dwa balkony, przepraszam, to trochę takie ten, ale
oldschoolowo, no, zresztek.
jest.
Zostawiliśmy kampera na osiedlu, trochę bezczelnie, bo to tego nikt nie lubi, ale tutaj o parking będzie ciężko, a my zawsze oszczędzamy na parkingu, bo wolimy to wydać na żarcie.
Ciężko nie będzie, tylko drogo, chciałeś <laughs> powiedzieć.
Znaczy nie, no miejsca były, ale trzeba było płacić i to jest tam koło trzech złotych za godzinę, czy tam cztery pięćdziesiąt za godzinę, to wiecie, jak my zamierzamy w, Świ- w Świnoujściu być parę godzin, no to już prawie obiadek, nie?
Dużo. cztery pięćdziesiąt.
Na deptak. Z krzoków na deptak. Taki awans sobie chcemy zafundować.
Społecznie.
W krzokach stali dwa dni, dziku, dziki jedły nas komary i muchy. Teraz na deptak.
Śmierdziało jajami.
Teraz na deptak. Nie no, to już jest inna liga. Powitanie z morzem. Kasia nie chce się witać, została z tyłu. A potem tacy psychologowie domorośli mówią, e, jak i jeden idzie przodem i zostawia partnera z tyłu, to wygląda to na taką chorą dominację. Tak jak wczoraj oglądałem taki jakiegoś kolesia i tak
Czekaj, ludzi nie nagrywaj, weź w bok trochę. Kręć.
morze jest tam, niebo jest tam, wszystko w błękicie.
Teraz ja dominuję nad tobą.
Powiem ci, że dawno nie byłem na plaży w takiej formule. Zobacz, te budki, budki, tylko to już nie wiklinowe.
Ano, retro. Pomiędzy, pomiędzy. Aktualizacja z plaży.
Taki szybki rzucik na zagęszczenie. I włączyliśmy się, bo chcemy wam coś pokazać. Taki vintage e, akcencik. Pseudowiklinowe kosze na wynajem. Z takiego tworzywa jak izolacja w kablach, która udaje wiklinę. Gonimy pana Kreta. Na deptakie, na deptaku takie dziwne konstrukcje, które dają mało cienia, ale są efektowne chyba.
Mogę się tu przebrać pod tymi tymi parasolkami. Zrobię show małe.
Myślę, że do tego służą. <laughs> Bo raczej nie do, nie do cienia.
Co to miało być? Co to miało być?
Siedzenia, siedzenia w cieniu. <laughs> Okej. Schodzimy sobie z plaży, idziemy, idziemy w miasto, idziemy coś zjeść.
Ale z muzą to, to jeszcze takiego nie było numeru gdzieś w knajpie.
No, nie nagrywamy nigdy, jak jemy, czy jesteśmy w jakichś tam lokalach, ale musimy nagrać. Dostaliśmy muzykę na zamówienie i dobre jedzonko. Bar Kopytko w Świnoujściu.
Aktywny marketing.
Sprawdźcie. Aktywny marketing, tak.
Przesympatyczna obsługa. Machamy. Bar Kopytko. Proste, smaczne menu. Kasia podjada mi zupę, bo meksykańska jest sztos.
Ale dobra.
Jak gulaszowa, jak coś. Taka z mięskiem, lekko pikantna.
Mm. Pycha.
Polecamy.
Chciałam powiedzieć, że przejeżdżamy przez Międzyzdroje. Nie zatrzymujemy się tutaj, bo to nie są nasze klimaty, ale coś wam pokażemy, przynajmniej tyle.
Na przykład jak kichnę zaraz.
<laughs> Właśnie tak, ja przed chwilą kichałam. O Boże. Przepraszam was.
Ale za co? To jest normalne, że kicham.
Że, że nagrałam to, przepraszam. Jestem niezła.
Spadamy.
Włączyłam kamerę w momencie, kiedy wyjeżdżamy z Międzyzdrojów. Ale o, tu w lesie coś się dzieje. Woliński Park Narodowy się zaczyna. Taką z paką żółtą jeżdżą. Pamiętasz nieoznaczoną InPostu?
Kasia tu opowiada takie pikantne historie, ale ja pomimo tych pikantnych,
O, wiesz, w takiej, oso- w takiej osobówce z paką, nie? To...
pikantnych historii, to ja wam powiem, że stanęliśmy na chwileczkę, bo był, była tablica, że tu można sobie tam pójść na punkt widokowy w Wolińskim Parku Narodowym, a przed chwilą była w moment wcześniej dyskusja, że w ogóle nawet nie zajdziemy do tego Wolińskiego. Więc szybka decyzja, stajemy. Zapłaciliśmy bilet, bo to trzeba. Idziemy na taki punkt widokowy. Lornetka.
I będzie stamtąd na pewno widać Szwecję. Ale obżarci jesteśmy okrutnie, bo taki obiad jak dzisiaj zjedliśmy w barze Kopytko. <laughs> To w ogóle historia sama w sobie, bo tam coś nagraliśmy oczywiście w barze Kopytko, ale takie minimum.
Pewnie teraz wiedzie ten fragment z baru Kopytko. A jeśli nie wiedzie, to słuchajcie.
Świetni, świetni ludzie. Wparowujemy do takiego baru, który wygląda jak bar mleczny. Ale zajęte prawie wszystkie stoliki, więc budziło zainteresowanie. Zwykłe żarcie. Ziemniaczki z kotletem, pierogi, coś tam, coś tam. No i podchodzimy, koleś bardzo zabawny, ten obsługujący, zagaja, co chcemy, a to co, a to co. Ciach, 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 już wszystko
Brać, nalewać, już będziecie wiedzieć, od jutra już. <laughs>
zamówione. Jutro wrócicie. A to jaką mam wam muzykę puścić? I podsuwa mi telefon ze Spotify i mówi, wybierzcie muzykę, żeby była wasza muzyka, nie? No i wybieramy sobie Dapę Fix, lecimy. Muzyczka gra. <laughs> Patrz ta, patrz ta, patrz ta, patrz ta, patrz ta.
O, ho, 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 ho.
Patrz ta, patrz ta, patrz ta.
Dobra. Nie ma drabinki. Oszustwo.
O, tu była taka, to chyba jakaś wojskowe coś obserwacyjnego, bo myślałem, że na to się wchodzi, a tu oczywiście się wchodzi, jak się ma jak.
Ja też. O, ale piękne.
Wystarczyłoby mieć kawałek liny. Ale wysoko! Uuu. Wiecie co? Spokojnie ze sto metrów jest klifu. Kasia, bo to zawsze się liczy tak. Zrzuca się i się liczy.
Jeden, dwa, trzy.
Bum. Nie? Także może byś, byś skoczyła.
I razy dziesięć, czyli trzydzieści metrów.
Nie, fajnie. Ładna perspektywa, fajny widok.
Ślicznie, morze spokojne.
Zaraz zobaczymy, co tam jeszcze.
Stateczki.
Dobra, idziemy lornetkować, więc kończymy podziwianie widoków.
Pokazałeś pięknie? Pokaż teren tutaj. Altana, coś tam.
Mm, tak jeszcze myknę w ten sposób.
Panorama Zatoki Morskiej.
O, Kasia kontempluje.
Mm.
Wszystkie Kasie zawsze kontemplują. Nigdy żadna na, prosto nie pluje, tylko kątem.
Wszystkie, ka- Wszystkie Kasie są fajne.
Ciach bajera, dobra.
Mała ciekawostka. E, wsiadaliśmy już do kamperka i e, zaczepiła nas pani, pytając, czy mamy klucz dziesiątkę. Okazało się, że tutaj jakaś ekipa z Niemiec ma problem techniczny z hamulcami w samochodzie i no i się okazało, że my mamy, ponieważ mamy wielką skrzynkę narzędziową, na wszelki wypadek Darcio ma zawsze przy sobie. O, trwa naprawa. Nagrywka przy kolacji.
Herbata, wino, pomidorki, sałatka.
No nie, ty nie masz robić przeglądu naszej kolacji.
<laughs> Nie.
Zapraszamy na kolację naszych widzów.
Żartuję, żartuję. Pokażemy wam, gdzie stoimy dzisiaj.
Cześć.
Hej! Uh. Mokre ciuchy się suszą. Nie zwracajcie uwagi. Taka łąka nad jeziorem. Jakim?
Nie wiem.
<laughs> To jesteśmy notorycznie nieprzygotowani, nie wiemy, nie znamy nazw geograficznych, to nie jest istotne.
Nie, to nie jest jakieś
W każdym razie jesteśmy pod Dziwnówkiem, czy za Dziwnówkiem. Stoimy sobie nad takim...
Wrzosowo.
A, właśnie, we Wrzosowie, dokładnie. Nad bardzo płytkim jeziorem, w którym można brodzić przez dziesiątki metrów w głąb, nie mocząc brzucha. To jest miejsce, w którym kto kreciu się kitesurferzy, tak, pojawiają często i tu się bawią. Fajnie można tutaj e, popływać na supie, zwłaszcza jeśli jeszcze tego nie potraficie i chcecie się nauczyć w bezpiecznych warunkach. Jak widzicie na filmie, jesteśmy trochę porozrzucani różnymi pojazdami, tak międzynarodowo. Ktoś był z Czech, są jakieś niemieckie ekipy, są polskie ekipy. No i chillujemy sobie.
Taki trochę wiejski klimat, bo to łąka pod wsią, tak jak Kasia powiedziała, pod Wrzosowem. Miejsce znane i, i używane dosyć mocno, więc są też ślady po kamperach różne, ale takie na szczęście na razie nie widzę, żeby było dramatycznie.
Grupy biwakowej, tak?
Raczej w dołki wszyscy walą. Ale to tylko nocleg na jeden nocleg. Najprawdopodobniej jutro jedziemy wzdłuż wybrzeża. Chcemy się oddalać od Świnoujścia, bo jest tłoczno, jest drogo i niestety powiem to, chociaż nie wiem, jak będzie to odebrane, ale to są moje poglądy i moja sprawa, że bardzo dużo niemieckich rejestracji i to na przykład wpływa mocno na ceny. Są na przykład podane w euro. Cóż, taki klient, takie, takie ceny. Więc chcemy się trochę odsunąć w takie no cztery, cztery, nie, no nie najdroższe, bo jedno euro toaleta na plaży.
Najdroższe toalety w Polsce. W mieście też.
I sobie będziemy... Poza tym po to przyjechaliśmy, żeby jechać wzdłuż wybrzeża, nie stać w jednym miejscu. Chyba że byłoby po prostu petardziaste. To może stalibyśmy dwie, trzy noce. Kto wie.